Pani Małgorzata z Łodzi pyta, jak zrekompensować godziny nadliczbowe? Rafał, na pewno wiesz.
Mamy tutaj dwa sposoby. Pierwszy, taki naturalny, to jest wypłacenie wynagrodzenia za czas pracy w godzinach nienormatywnych z oczywiście uwzględnieniem dodatku, czy to 50%, czy to 100%, w zależności od tego, jaki to jest rodzaj nadgodzin. No tutaj się kłania oczywiście prawidłowe prowadzenie ewidencji czasu pracy, aby wiedzieć dokładnie, z jakimi nadgodzinami mamy do czynienia i prawidłowo je wypłacić. To jest po pierwsze. Po drugie, możemy oddać wolne za pracę w godzinach nadliczbowych. I tutaj mamy znowuż dwa sposoby. Jeden, gdzie kierowca składa wniosek, kierowca, pracownik, kierowca w tym momencie oczywiście, składa wniosek o udzielenie wolnego w zamian za przepracowane godziny nadliczbowe. Wtedy oddajemy 1 do 1. Jedna godzina pracy, jedna godzina wolnego. Natomiast jeżeli to pracodawca oddaje w tak zwany uznaniowo, czyli tam, gdzie uważa, że należy oddać wolne, czyli sam podejmuje decyzję, to wtedy oddaje 1 do 1,5, czyli za jedną godzinę 1,5 godziny wolnego. Jest to prostsze oczywiście, bo nie mamy do czynienia z dokumentacją, papierologią, nie ma żadnych wniosków, podpisów, po prostu jest udzielana odgórnie wolne i no, tylko wiąże się to z nieco większą ilością czasu wolnego, ale jest to, uważam, sposób prosty i ja taki rekomenduję.